Do czego używać soli egzorcyzmowanej? Zarówno woda święcona, jak i sól poświęcona, nawet egzorcyzmowana, należą do tak zwanych sakramentaliów, środków, które pomagają w życiu duchowym, w walce duchowej. Sól jest symbolem mądrości, ma dwa podstawowe cechy, właściwości. Sól nadaje smak i sól chroni przed zepsuciem. Dlatego Jezus w kazaniu na górze powiedział: wy jesteście solą ziemi, wy jesteście światłem świata. W praktyce duchowej, w obronie przed mocami ciemności używamy soli, by obronić się przed atakami złego. W praktyczny sposób to sól można spożywać w przypadku dręczenia, nękania, także rozsypywać w miejscach, gdzie dokonały się jakieś straszne zjawiska, zjawiska demoniczne, czy dokonało się jakieś zło, albo są manifestacje złego poprzez ataki miejsc, w którym człowiek mieszka, sprzętu, na przykład stukanie, pukanie, plaga mrówek, węży, jakieś inne zjawiska paranormalne. Często to jest źródłem tego są siły demoniczne i broniąc się tej soli używamy, by stać się prawdziwie mocnymi w walce duchowej i być solą ziemi i światłem świata, jak mówi sam Chrystus.
Jest taka anegdota o pewnym mężczyźnie, który umiera i budzi się na takiej pięknej zielonej trawie, piękne niebieskie niebo, prawie jak z tapety Windowsa.